Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Wszystkie dziwne dźwięki, które możecie teraz usłyszeć, to Blanka, która właśnie się karmi. E, zabieram Was dzisiaj e, na film pod tytułem Organizacja mojej e, komody, a w zasadzie komody Blanki. I może organizacja to jest za dużo powiedziane, bo ja w te klocki jestem mega słaba i raczej słabo to wszystko zorganizowałam, ale starałam się jak mogłam. Jeżeli macie jakieś super patenty, jak można fajnie e, poukładać ciuchy e, dzieciaków w komodzie właśnie, to dajcie mi znać w komentarzach. Na pewno coś zmienię, bo nie ukrywam, że ciężko mi jest połapać się w tej komodzie, co gdzie leży i raczej e, no nie jest to szczyt możliwości. Blaneczka tutaj sobie zjada i jak tylko skończy, to pokażemy Wam tutaj, co w tej komodzie się znajduje. I jeszcze tylko muszę wytrzeć lampki, które były na komodzie, bo troszeczkę już się zakurzyły, więc zaraz tam wszystko poukładamy i pokażemy Wam, jak to u nas wygląda.
Ok, to teraz Wam pokażę, jak wyglądają szuflady. Te szuflady, dwie małe i dwie duże są Blanki, reszta jest moja. Na razie Blanka jeszcze nie ma na tyle ciuchów, żeby musiała używać całą komodę, dlatego też jeszcze ja tutaj znalazłam miejsce na moje kosmetyki. I tutaj na samej górze mam nasze mleczko nawilżające i szampon z Nivei. Tutaj mam taką małą lampeczkę z Pepco, która bardzo słabo świeci i nie polecam. Tam jest jakaś ramka, która jeszcze czeka na zdjęcia, aniołek, tutaj zapas pampersów i moich wkładek laktacyjnych, a tutaj jest pluszak od mojej kuzynki dla Blanki, więc tak wygląda góra naszej komody. I teraz w pierwszej szufladzie po lewej stronie mamy e, miejsce na e, poduszki, na kocyki, na prześcieradła. Wszystko zwinięte w takie e, ruloniki. Tutaj pod spodem mam też pieluchy tetrowe i jakieś takie pluszaki, maskotki, które były wyprane i dlatego są schowane, żeby się nie kurzyły. Więc tak wygląda nasza <laughs> pierwsza szuflada. No mówiłam, nie jestem mistrzynią w organizacji, więc możecie mi polecić jakieś organizery, nie wiem, jak mam to wszystko tutaj ładnie poukładać. I teraz tutaj mam opaski, skarpetki, tutaj są takie skarpetki bez, takie bandażowe, bez żadnych takich gumeczek, więc takie skarpetki i mam ich dosyć dużo. I tutaj jakieś tam zwykłe, kolorowe z Pepco. Tu mam czapeczki, czapeczki wiązane i czapeczki takie nakładane i kilka par e, rajstopek, więc tak wygląda nasza pierwsza e, tak jakby szuflada, pierwsze dwie szuflady. I teraz przejdziemy do kolejnej.
Ok, to teraz czas na szufladę numer dwa i tak jak mówiłam, nie jest to może szczyt moich możliwości, nie jest to perfekcyjna organizacja ubrań, ale ciężko jest ułożyć ciuchy tak małe w szufladzie i żeby to jakoś fajnie wyglądało, więc no ja na razie postanowiłam układać to w ten sposób. E, mniej więcej e, łapie się gdzie co leży i jest mi tak na razie wygodnie. E, może za jakiś czas coś zmienię, no zobaczymy. E, mam nadzieję, że coś wymyślę albo że Wy mi podpowiecie może, jak układać w tych szafkach, w tych komodach e, ubrania, bo ja nie mam już pojęcia. I teraz tak, zacznę może od tej strony tutaj. E, tutaj znajdują się bluzeczki wszystkie z długim rękawkiem, jakieś tuniki, jakieś koszule, e, no takie rzeczy, e, powiedzmy na krótki rękaw, żeby założyć e, właśnie coś takiego. E, nie jest to może super grube, nie są to bluzy, ale takie bluzeczki, wszyscy wiemy, o co chodzi, więc e, cały tutaj taki, e, cały taki kopiec. I są to bluzeczki od rozmiaru sześćdziesiąt osiem, więc takie już większe, których na razie jeszcze nie używamy. I tutaj obok od razu mam e, wszystkie krótkie rękawki i koszulki, więc e, też na razie tego nie używamy. To też wszystko jest od rozmiaru sześćdziesiąt osiem tutaj poukładane, więc na razie jeszcze czeka na swoją kolej. E, tutaj w rogu mam e, zestaw piżam, jakieś pajacyki, więc to leży sobie o tutaj i no na razie nie jest tego super dużo, bo aktualnie wszystkie pajacyki nasze są w praniu i jakoś tak jak piorę pajacyki, to wtedy jest tutaj ich mało, ale za to jak pajacyków jest dużo, to bodów mam mało, więc no tak na przemian cały czas tutaj się coś zmienia. I teraz tutaj te cztery, te cztery porcje ubrań to są body. Body na sześćdziesiąt osiem są tutaj i tutaj, a tutaj są na pięćdziesiąt sześć i sześćdziesiąt dwa. Więc tak to na razie wygląda. Tak prezentuje się nasza druga szuflada. Może nie jest to super piękne ułożenie, nie jest najpiękniej, ale na razie mi tak pasuje. Więc no, dajcie mi znać, czy udało mi się ułożyć ciuchy, czy nie, czy wy byście się w tym połapali jakoś. Więc tak, teraz przejdziemy do szuflady numer trzy. O, ok, i czas na kolejną szufladę, już ostatnią. I to jest szuflada, która jest aktualnie najmniej używana, bo są tutaj przede wszystkim e, rzeczy właśnie od rozmiaru sześćdziesiąt osiem. Tutaj mam tylko takie półśpiochy mniejsze, a tak to reszta raczej jest e, sześćdziesiąt osiem plus.
I może przejdziemy tutaj z tyłu od razu, co mam. Są to sukienki. Te sukienki są przeróżne rozmiary. Mam tutaj sześćdziesiąt osiem, mam też chyba siedemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt, więc są tutaj duże sukienki i sukienki takie bardziej na lato. E, tutaj w rogu mam kożuszek i jakieś sweterki, e, więc takie rzeczy troszeczkę bardziej cieplejsze. Tutaj z tyłu mam dżinsy, dresy, jakieś takie do kompletów, różne takie spodnie, które są cieplejsze, twardsze i no na razie jeszcze Blanka w nich nie chodzi. I teraz tutaj z tyłu mam leginsy, wszystkie leginsy takie cieplejsze i, i lżejsze, bo tutaj na przykład te mają taki polarek w sobie, no przeróżne leginsy. I tutaj to samo, różne leginsy, jakieś takie spodenki bardziej od piżamki powiedzmy, no przeróżne spodenki, e, takie cieniutkie a la leginsy, e, ale nie są to grube spodnie, żeby leżały tutaj, więc e, są tutaj dwie takie e, kubki właśnie z tymi leginsami. I tutaj mam e, kilka e, półśpiochów, które bardzo lubię ubierać Blance, bo są bardzo, bardzo wygodne. E, tutaj mam dwa dresiki i są one na razie tak złożone, trochę nachodzą na te leginsy, bo już mi się tutaj jakby nie mieszczą. I tutaj ostatnie to są sukieneczki. E, sukienki przeróżne, takie e, bardziej wyjściowe. A tutaj mam taką sukienkę białą, piękną e, na imprezkę. Tutaj jakaś taka spódnica do mm, zestawu, taka góralska. Tutaj też jakieś takie bardziej, e, o tam jakieś e, zestawy mm, jeansowe, więc no takie przeróżne rzeczy, które na razie Blanka nie będzie ubierała, e, bardziej letnie i sukienki właśnie takie, mm, no nie wiem, eleganckie bardziej można powiedzieć. Więc tak to się prezentuje i teraz pewnie zastanawiacie się, gdzie są wszystkie kosmetyki. No skoro e, nawet tutaj u góry e, nic takiego nie ma oprócz szamponu i e, mleczka. Zaraz pokażę Wam, gdzie trzymam wszystkie potrzebne rzeczy do pielęgnacji Blanki. I teraz Wam pokażę rzeczy, które używam na co dzień do pielęgnacji. To jest taki zestaw, który krąży ze mną, czy to do łóżeczka, a to na łóżko, a to na stolik, no wszędzie, gdzie Blanka i ja tam ten zestaw, czyli pojemnik z chusteczkami, pojemnik z pampersami. Tutaj mam też grzebyczek, mam maść pośladkową, mam e, takie płatki kosmetyczne, mam Bepanthen, e, tutaj gruszkę, e, tam mam żelazo, Tutaj Octenisept, tutaj oliwki, e, spray do gardełka, sól, e, tutaj kompresy, oliwka, e, puder w razie W, no po prostu jest tutaj wszystko, witamina D, więc e, to jest taki mój zestaw, który krąży cały czas ze mną, czy to do kąpieli, czy właśnie gdzieś tutaj, e, jak Blankę przebieram, to cały czas gdzieś e, mam to pod ręką. I przy okazji e, pokazywania Wam tych wszystkich tutaj rzeczy chcę Wam polecić e, maść, kiedy Waszym dziedziusiom odparzy się pupa, bo nam się niestety odparzyła już w szpitalu. Blanka dostała takich dziwnych, e, suchych, nie wiem jak to powiedzieć, bąbli. One zaczęły pękać, złuszczać się i po prostu ta skóra, która była pod spodem, była bardzo, bardzo wrażliwa i bardzo szybko nam się odparzyła. E, nie mogłam sobie poradzić żadnymi kremami, sudokremami i tak dalej. I na szczęście pan na bioderkach e, polecił nam taką maść, ona jest na receptę i już naprawdę w takich przypadkach, gdzie nie możemy sobie poradzić z tym odparzeniem, e, ona jest naprawdę polecana. E, nie można jej dużo stosować, maksymalnie pięć dni, ale ja Wam powiem, że po sześciu użyciach, niecałe dwa dni i Blanka ma zagojoną całą pupę, nie ma zupełnie tam nic czerwonego, jest po prostu rewelacyjna ta maść, więc gdybyście szukali w przyszłości czegoś dla Waszych maluszków właśnie na odparzenia, już nie będziecie sobie z niczym radzić, to polećcie albo poproście właśnie swojego lekarza o receptę na właśnie tą maść, więc my sprawdziliśmy, jest genialna i ja Wam serdecznie ją polecam i ona też tutaj się znajduje, bo jeszcze tak co jakiś czas, co kilka zmian pieluch po prostu przecieram delikatnie warstwą właśnie tą pupę, żeby tak utrzymać i żeby się od razu nie zaparzyła tam nam znowu. Więc tak to wygląda. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie o tej naszej organizacji. No mówiłam, nie jest to może super pięknie wszystko poukładane, nie jest to szczyt moich marzeń, ale myślę, że za jakiś czas coś na pewno zmienię i mam nadzieję, że uda mi się jakoś zorganizować tą komodę i coś lepszego wymyślę właśnie, czy na te tutaj skarpetki, czy, czy właśnie na te bodziaki i tak dalej, więc no, no nie wiem, dajcie mi znać, co myślicie i jak macie jakieś sprawdzone pomysły, patenty na organizację, to ja chętnie posłucham.
Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę i za wszystkie podpowiedzi dotyczące organizacji jestem bardzo wdzięczna. Mam nadzieję, że coś napiszecie mi w komentarzach i będę mogła e, do czegoś się zastosować, bo tak naprawdę no jestem słaba i u mnie jest ciężko raczej z organizacją e, rzeczy, a tym bardziej tak maleńkich ciuszków w komodzie ciężko jest to wszystko poukładać, więc jeżeli macie jakieś fajne przegródki e, do polecenia, jakieś pojemniczki, no to dajcie mi znać, może coś zakupię i będzie to jakoś <laughs> wyglądało w naszej komodzie. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Buziaki!